Teraz, by we wspólnej modlitwie zanosić wspólne prośby.
Powtarzamy. Niech pełna, niech peł, niech pełna łaski wstawia się za nami.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Za Kościół Święty, aby za przykładem Maryi wiernie pełnił wolę Pana.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Niech wszystkie ludy ziemi, aby wiodły życie godne dzieci Bożych i osiągnęły prawdziwą radość i pokój. Niech
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Nie, za grzeszników, aby orędzia Maryi doprowadziły ich do nawrócenia i pokuty za grzechy.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Za chorych, smutnych i strapionych, aby przez wstawiennictwo Maryi otrzymali upragnione łaski.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Za wszystkich, którzy swoje życie poświęcają bezinteresownej służbie bliźnim, aby przez czynny miłość prowadzili wielu na drogę zbawienia.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Za nas tu zgromadzonych, byśmy w codziennych sprawach życia wiernie pełnili wolę Bożą objawioną w Ewangelii Jezusa Chrystusa.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Za powołanych, wywodzących się e, z naszej wspólnoty, zwłaszcza tutaj z tych osiedli, o wieczne zbawienie dla zmarłych, dla, a o Boże błogosławieństwo, opiekę Maryi dla żywych, polecamy zwłaszcza księdza Bogdana, księdza Antoniego. Niech
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Za Was wszystkich mieszkających tutaj w okolicy, zatrzymujących się, by chwalić Matkę Bożą, uwielbiać Pana Boga przy tej kapliczce, o potrzebne łaski, o Boże błogosławieństwo, opiekę Maryi w Waszym życiu.
Niech pełna łaski wstawia się za nami.
Usłysz, Boże, nasze prośby, które zanosimy przez stawiennictwo Maryi, a ufni, że nigdy jej niczego nie odmawiasz. Żywimy nadzieję, że i nasze modlitwy będą wysłuchane przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Z rąk.